Hej wszystkim, rozpoczynamy kolejny odcinek z serii Star Wars Jedi Fallen Order, czyli Upadły Zakon. I ja jestem już blisko naszego statku, do którego musimy właśnie wrócić, bo to jest nasze zadanie. Zobaczymy sobie na holomapie. Także strzałka to jestem ja i nasz cel, zobaczycie już tutaj, nasz statek jest widoczny. No to biegniemy. Naszą misją aktualnie jest dostanie się na statek i udanie się prawdopodobnie na nową planetę, na której jeszcze nie byliśmy. Jest to Kashyyyk. Tak się prawdopodobnie będzie nazywać ta planeta. Ale tutaj coś się dzieje już, kurde. Statek jest widoczny. No zobaczymy. O kurde. Co to jest? Kurczę, atakują nas. Ciekawe, czy mogę to zniszczyć w ogóle. To jest chyba jakaś walka, zobaczcie. Nie mówcie, że on to zniszczy. Jakieś bomby. O proszę, czyli mamy walkę chyba pierwszą w grze, można powiedzieć, bo mieliśmy już taką walkę. No właśnie, w czasie sprintu mogę odbijać pociski, zobaczcie. To jest nowa umiejętność, jaką nabyłem właśnie w poprzednim odcinku, bodajże ewentualnie, kurczę, w trakcie powrotu do statku, bo tego nagranego nie macie. Ja mówiłem w poprzednim odcinku na zakończenie, że następny odcinek zaczniemy sobie właśnie przed naszym statkiem już, żeby nie pokazywać drogi powrotnej. Dobra, muszę atakować, wyjścia nie ma. Sekwencja raczej nie jest jakaś tam chyba ciężka, po prostu odbijamy jego pociski. To by było chyba na tyle, tak mi się wydaje. Teraz bomby, unikamy ich. Ciekawe, czy mogę, kurczę, na nim używać mocy, chyba nie bardzo. No i oczywiście, czy jest w stanie mnie kopnąć, czy cokolwiek zrobić. Kurczę, to nie jest chyba jakiś boss, bo za szybko spada, tak mi się przynajmniej wydaje. O kurde, ale oberwałem ładnie. Szybko, no właśnie z tym. Nie zdążyłem, patrzcie się, ale jaja. Dobra, jeszcze raz. Spróbuję się wyleczyć. Dawaj, dawaj.
Rzucaj!
Ładnie, odleczyłem się. Atakujemy. Drugi raz, niech bomby wybuchną. Robimy podjazd pod tego robota. Szybko, szybko. Dobra, są bomby kolejne. Muszę uważać. Chociaż widać chyba obszar ich zasięgu po wybuchu. Kolejne bomby chyba lecą. Dobra, spróbuję go teraz wykończyć. Miejmy nadzieję, że się uda. Bomby, uwaga. Dobra, szybko, szybko.
To już będzie raczej jego koniec. Tak jest. Leży. AT-ST pokonany, poradnik taktyczny. Ciekawe, czy możemy sobie go zeskanować. O kurde, tu jest jeszcze pilot chyba. Tego się nie spodziewałem, no ale w sumie faktycznie, zobaczcie, jest włas. Proszę bardzo, czyli teraz już możemy spokojnie wrócić do naszego statku. Czyżby tam jeszcze ktoś był? Dziwne dźwięki jakieś było słychać. Dobra, chyba jednak nie. I teraz tak, wejście, wejście. To chyba tutaj, co? Chociaż nie, chyba tam. No to idziemy. Nic się nie dzieje. A dlaczego? I dlaczego nie mogę wejść? O, proszę, mogę.
Dobra robota, młody. Niezły z ciebie zawodnik. <laughs> Powiedz, że ta wizyta miała jakiś sens.
Znalazłem grobowiec mędrca Zeffo. Na pewno używali mocy.
Tajemnicza, zaginiona wielka cywilizacja władających mocą. Nic dziwnego, że Cordova dostał takiej obsesji. Masz coś jeszcze?
Przed zniknięciem Zeffo udali się na planetę Kashyyyk.
O.
Cordova znał się z Łukim Tarfulem. Może go znajdziemy.
Kashyyyk, wiesz, tam jest naprawdę źle. Imperium mocno przycisnęło biednych Łukich.
To szykujmy się do walki.
Widzę, że pasuje ci to życie. Po akcji z maszyną kroczącą jesteś pewniejszy. No, jak tam? Trzymasz się?
Znaczy z mocą?
Tak jest, z mocą. Mówiłeś, że czasem przytłacza.
Jak widać, jeszcze żyję. Nie chcę o tym gadać.
No cóż, rozumiem. I to doskonale.
Czemu przestałaś używać mocy?
Gdy ruszyła czystka i gdy klony zaczęły zabijać, ukryłam się z padawanką i kilkoma adeptami, ale to nic nie dało. Patrol imperialny już prawie odkrył naszą kryjówkę, więc chciałam odciągnąć go od mojej padawanki, Trili. Została tam z najmłodszymi, a mnie złapali. No i torturowali. Chcieli wiedzieć wszystko o innych i ilu zostało, ale najwięcej chcieli wiedzieć o Cordowie. Gdzie go szukać?
Ale uciekłaś.
Tak, podczas buntu w więzieniu. Była okazja, więc ją wykorzystałam. Prawie mnie złamali. I nie jestem już taka jak kiedyś, Kal.
Ta padawanka. Przeżyła to?
Nie.
Dlatego nie możemy zawieść. Pozwolić, by poświęcenie naszych najbliższych poszło na nic.
Poznaliśmy przed chwilką krótką historię Cere i właśnie sposób, w jaki doszło do tego, że przestała używać swojej mocy, a tymczasem chyba musimy podejść do holostołu. No, musimy go użyć i prawdopodobnie wybierzemy zaraz sobie Kashyyyk.
Cordova ukrył zapasy na całym Bogano. Warto by było po nie wrócić.
Chociaż dostaliśmy sugestię, żeby wrócić na Bogano, ale tego robić nie będziemy, ponieważ będziemy się trzymać fabuły póki co. Kashyyyk, tutaj musimy się udać. Ten Kashyyyk przypomina mi ogólnie Ziemię. Dobra, leci na planetę wybieramy. Kontynuujemy wątek fabularny.
Greez, myślałeś kiedyś o zmianie wystroju?
Modliszki? Niby po co?
No i ruszamy.
Przydałoby się trochę sztuki na ścianach, coś świeżego.
Interesujesz się sztuką?
Fajne jest to, że w trakcie właśnie startu lotu ogólnie możemy sobie eksplorować ten statek.
Zawsze ją lubiłam. Kiedy byłam młodsza, oglądałam wszystkie eksponaty, na jakie trafiłam w archiwach Jedi.
Chociaż tutaj z tyłu niczego nie znajdziemy, to lepiej popatrzeć przez szybę, jak to właśnie wygląda od przodu.
Je też krytykowałaś?
Podziwiałam je. Gdy zostałam poszukiwaczką, zobaczyłam kilka osobiście.
Ładnie. No i super prędkość oczywiście.
W galaktyce jest tyle różnych kultur i każda z nich ma własne dzieła sztuki.
Zaraz będziemy musieli usiąść.
Aż zapierały dech.
Siadaj, młody, pora na lądowanie.
No właśnie, musimy sobie usiąść na czas lądowania. A wylądujemy już na Kashyyyku.
Wow, powiedz, że nie będziemy się przebijać.
O, tylko w ostateczności. Ustawiłam transponder tak, by nadawał imperialne sygnały. Hej, Greez!
Tak?
Kontrolujmy sygnaturę energetyczną i się nie wychylajmy.
Jak na pracę, bez spiny. Nie potrzeba mi dodatkowych rąk. Po prostu skup się na skanerze, dobrze?
Dobrze, dobrze.
W porządku.
Niczego nie widzę.
Chyba skupili się na czymś na powierzchni. Droga wolna.
Kiepsko to wygląda.
Imperium niszczy Kashyyyk dla jego zasobów naturalnych. Łukik zniewolono lub przesiedlono.
Mało brakowało, młody! Nie miałeś przypadkiem pilnować monitorów?
Partyzanci, łuki i przybysze atakują imperialny konwój.
Zbliżają się do nich maszyny kroczące.
Może Tarful tam jest?
Tarful może być wszędzie, nawet w piachu. My też tak skończymy, jeśli wplączemy się w tę walkę tam na dole.
Nie mamy innego wyjścia, a oni zginą bez naszej pomocy.
Więc jaki masz plan?
Sabotaż. Znam maszyny kroczące z braki. Przechwycę jedną.
Ha, patrzcie na niego, wojny klonów mu się przypomniały.
Kapitanie, podleć do tych maszyn.
Czekaj, co?
Słuchaj, te maszyny transportują żołnierzy, więc jak się dostaniesz do środka, bądź ostrożny.
Gris stalowe nerwy da wam mały pokaz.
Hej, mam prośbę. Nie daj się zabić.
Wezmę to sobie do serca.
Dobra, jak chcesz skoczyć, to teraz albo nigdy.
Gotowy na kąpiel, Billy? Jesteś gotowy?
Rzeka początku. Zobaczcie, gdzie my jesteśmy. Gdzieś w wodzie. I oczywiście w którym kierunku mam płynąć. Chociaż wszystko wskazuje na to, że tutaj przed siebie nie można nawet chyba sobie skręcić nigdzie. Będziemy prawdopodobnie musieli przechwycić jedną z maszyn kroczących, bo tak są nazywane. Możemy oczywiście sobie przyspieszyć pływanie. Kurde, nie mam pojęcia właśnie, gdzie powinienem płynąć dokładnie. Ale jesteśmy chyba za plecami maszyny. Więc kto wie, czy nie musimy jej dogonić i wspiąć się po niej. Zaraz się wszystko okaże. Chyba właśnie tak. Czyżby? Jednak chyba nie do końca. Przecież jak się wychylę, to prawdopodobnie mnie zauważą.
Jak wejść na górę?
No właśnie. Jak wejść na górę? Tędy nie bardzo. Może są jakieś zarośla z innej strony. Proszę bardzo. Tutaj.
No to się wspinamy teraz, zobaczcie. Ładnie. Teraz chyba tam. Udało się. No powiem wam, że naprawdę dobrze jest to zrobione ogólnie. Ten cały patent właśnie ze wspinaniem się po maszynie.
Dobra. Gdzie teraz?
Myślę, że chyba tutaj. Musimy dojść do głowy. A później pewnie otworzymy sobie właz. Już jestem dosyć blisko.
Dokończmy to!
No i co teraz? Na dół?
Trzeba iść dalej.
Chyba tędy. Tak jest, będziemy mogli zaraz wejść na samą górę. I chyba teraz w prawo trzeba skoczyć. Czyżby?
Wejdźmy na górę!
Dobra, jestem na samej górze. To jest pilot? Nie do końca bym powiedział. Tutaj chyba wchodzimy. Ładnie, jesteśmy we wnętrzu maszyny kroczącej. Kto by się spodziewał, że tak to będzie wyglądało? No dobra, ale gdzie teraz? I co teraz? Nie mogę nic zrobić tutaj. Dziwna sprawa. O, proszę. Czyli można było sobie dalej przejść. Ciekawe, czy będą tutaj jacyś wartownicy.
Brak tętna! Twoja kolej, żeby zgłosić ofiary.
I to wielu.
To Jedi! Widzę Jedi!
Nie inaczej.
Nie jestem na to gotowy.
Ciebie odrzucimy, ciebie spowolnimy. O kurczę.
Nigdy nie przełamię jego obrony. Szybciej!
Nie tak łatwo, nie tak łatwo. Trzeba się wyleczyć, no właśnie.
BD-1!
Załatwimy cię! Atakować go! Chodź tu i walcz z nami!
Wcale nie jest tak łatwo. Trzeba dobrze wyczuć moment, w którym zaatakować, bo można naprawdę oberwać. No właśnie.
Niech ktoś go trafi!
Zwłaszcza jak robią te ataki, których nie można zablokować.
Nie odpuszczę ci!
A z tymi naprawdę jest mi ciężko, nie wiem dlaczego. Dobra, jeden chyba już padł. I ten też padł. Mogę tylko raz użyć, kurczę, leczenia. Chyba tędy.
Mamy nowy statek na skanerze.
I tu są piloci.
Dysponują większą siłą ognia niż sądziliśmy. Jak tam kadłub? Poważnie uszkodzony. Spójność 70% i spada. To powinno wystarczyć do wybicia tych buntowników.
Załatwimy ich chyba obojgu naraz.
Trzymaj kurs. Tak jest.
Odwróć uwagę, proszę bardzo.
Nie wierzę, że nam się udało. Dobra.
No i faktycznie się udało.
Ty
Meldujcie, co tam się dzieje? Łamiecie imperialny protokół Z207.
uciszysz go?
Poddajcie się
Lepiej. <laughs> Do dzieła.
No to proszę bardzo. Nie wiem, jak będziemy walczyć.
Oto blastery.
Blastery, okej. Strzelaj z dział.
Właśnie tak.
Ciekawe, czy go zniszczymy.
No to naprzód.
Chyba tak. Ładnie, ładnie. Pierwszy padł. Chyba w tym kierunku, co? Czy nie do końca? Chyba do przodu. Kurde, nie mam pojęcia, czy dobrze się przemieszczam. O proszę.
Hej! Kim jesteś?
Kimś, kto skołował wam AT-AT. A ty kim?
Kimś, kto robi Imperium na złość. Aha! Nacieramy na imperialne lądowisko. Nie pogardzimy wsparciem.
Przyjąłem. Dorzućmy do pieca.
Dobra, tutaj są jacyś wartownicy. Przydałoby się ich załatwić. Chyba z lewej strony też są. A widzę chyba na panelu, kurde, tutaj w środku, że ten blaster może nam się przegrzać. Prawdopodobnie jak ten pasek, zobaczcie, w czasie strzelania dojdzie na maksa do końca, to właśnie nie będziemy mogli pewnie przez jakiś okres czasu używać tego blastera.
Na razie raczej go nie użyją.
No ale dobrze, mamy też rakiety. I też tutaj widzę na panelu, że mamy jeszcze dwa strzały. Później to się chyba nam regeneruje w jakiś sposób. Najprawdopodobniej.
Pozbądźmy się ich.
Ale zadymę robimy pełną parą.
Damy radę.
Naprawdę, sabotaż idealny. To, co Cal wymyślił. Jeszcze tam są jacyś wartownicy. O, już na pewno ich nie będzie. Co to jest na górze? Proszę bardzo. To jeszcze jakiś chyba statek, tylko czy to jest nasz statek, czy ich? Nie mam pojęcia. Raczej ich.
Leci na nas. Poradzisz coś?
No właśnie.
Uwaga!
Ciekawe, czy tak miało być. Czy będzie po nas. No i rozbiliśmy się, także straciliśmy naszą maszynę kroczącą. Ale udało nam się chyba zniszczyć trochę wartowników. I to najważniejsze.
Tak, w porządku. A ty? Nie, nie będzie drugiego razu.
Zniszczyłeś całkiem dobrą maszynę. Masz imię?
Cal Kestis.
Saw Gerrera. Co robisz na Kashyyyk?
Szukam kogoś. Co ty tu robisz?
Przybyliśmy na Kashyyyk, żeby przeszkodzić w dostawach dla Imperium.
Hej!
Więc kogo tu szukasz?
Wodza Łukich, Tarfula.
Tarful jest nie do znalezienia. Nie bez powodu Imperium szuka go tak długo.
Jest wojownikiem?
Jest największym z nich. Symbolem oporu Łukich. Atakuje Imperium z Krainy Cieni.
Sir? Greez? To jest So.
Co słychać?
Co chcecie od Tarfula?
Sprawy Jedi.
Jedi nie żyją.
Nie wszyscy.
Ograbiłeś zwłoki?
Dostałem go od mistrza.
To lądowisko rafinerii, miejsce pracy niewolników Łuki. Wywiad każe nam sądzić, że wśród jeńców są też bojownicy.
Muszę im pomóc. Może ktoś ma kontakt z Tarfulem.
Możliwe.
Wow, chwileczkę, zaczekaj no. Modliszka to cudo, świetny statek ze świetnym pilotem, ale nie nada się jako wsparcie.
Będziemy stąd śledzić łączność wojska Imperium. Przy odrobinie szczęścia przechwycimy wezwanie o pomoc.
Doceniam. Ja i moi dowódcy ruszymy na zwiad przed atakiem. Dołączysz później. Dalej, dalej!
No to wygląda na to, że teraz oficjalnie można powiedzieć, że jesteśmy na Kashyyyku. No i wygląda na to, że będziemy mieli też tutaj nowych sprzymierzeńców, z którymi razem będziemy próbować pokonać zło. I tym samym tutaj zakończymy sobie ten odcinek. W kolejnym zaczniemy z tego samego miejsca, już zwiedzając planetę. Także bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie wszystkim, hej!